we Mamo stresuje się tym liceum. Klaudusiu, spokojnie. Wszystko będzie dobrze. Przecież masz być w klasie z natalką, prawda? No tak, ale i tak się boję. Nie martw się, wszystko się ułoży. Dziwnie w tej szkole, ale przynajmniej jestem teraz, z Zuzią mam ochotę coś odwalić. Kowal Magda dostajesz uwagę dlaczego zniszczyłaś półkę. To nie ja małpo to była grawitacja jak widać taki szajs to się łatwo wywalił. O matko jaka to idzie od nas. Dosłownie. Co się ze mną dzieje co to zamyśli? zaraz się rozpłaczę. Spójrz w lustro tumanie, zobaczysz mega ohydną osobę tego, na której widok masz ochotę się zżygać. Czemu oni są dla mnie tacy niemi? Bo są debilami prosty I dzięki, że jesteś. Zawsze stare zawsze. Jezu, nie zrobiłam matmy. Baba mnie dojedzie. Chcesz spisać? Jasne, dzięki mega miły jesteś. Spoko ty też. Ładna dziś pogoda. Ty jesteś ładniejsza. Że co? Znaczy kto to powiedział? Jedź, baranie, no jedź. Może to cię nauczy tego, by nie stawać na środku drogi, ty niedotleniony żyrandolu. Otworzę. Mamo. Aspirant, Miatek mała pipiczy zastałem Kinga Kowal. Słucham. Zostaje pani aresztowana, resztę przedstawię pani na komendzie. Tego nie było w moim bingo.